Siemano miodowi szaleńcy, miodowi maniacy, miodofile, miodopijcy.
Miodoroby, pszczółki, trutnie i wszyscy, co kochacie miód pitny.
Kings of Mead ponownie. Dzisiaj coś ekstra, no nietypowe. Aczkolwiek tym, którzy już piją trochę miodów, na pewno mieli okazję o czymś przynajmniej takim słyszeć.
Tak, jeżeli nie pić.
Miód pitny z
Z ogórkiem zielonym.
ogórkiem zielonym. Z jakiej miodosytni, to już dowiecie się za chwilę. Zapraszamy do oglądania. Miód pitny z ogórkiem. Ci, co oglądają kanał regularnie, już wiedzą pewno z jakiej miodosytni.
To już pewnie wiedzą.
A ci, co akurat kliknęli, bo zobaczyli miód pitny z ogórkiem w opisie. Susves Midus. Litewska miodosytnia, w której zresztą byliśmy.
Mieliśmy okazję niedawno odwiedzić.
Link znajdziecie pod filmikiem. I żeby zbędnie nie przedłużać, otwieramy, tak?
Tak, jedziemy z tematem. To może o.
No. Fajnie, bo oni tutaj w Susves Midus, tak, to jest wosk pszczeli.
Pokażesz?
Tu nie ma żadnego laku czy coś, to się nie kruszy specjalnie.
Zalane.
Wszystko naturalnie, nawiązując do tematu.
Powiem wam tak, pierwsze co się rzuca w oczy, to ten kolor. Ciemny kolor.
Ciemny,
Nie pomyślałbym, że ogórek da taki kolor, prawda?
bo on to tłumaczył, no u Erikasa, czyli w miodosytni Susves Midus, wszystkie miody są sycone. Nawet są sycone przez dosyć długi okres. Czas. Stąd prawdopodobnie ten miód się jednak karmelizuje i tu przypuszczam, że mamy tego efekty. Jest bardzo ciemny, aczkolwiek z góry jak patrzysz na niego, spójrz sobie na niego z góry, jest taki
Rdzawy.
rdzawy, no rdzawy, nie?
Mhm.
Z boku.
Tak, z boku on taki ciemny, że w ogóle prawie, no przecież pod światło spojrzeć mocno.
No.
No taka ciemna, kurczę, no nie miedź, taki, uff. Nie wiem, dobra, ten kolor tak przyrównać. Brąz taki brunatny wręcz.
No.
Jest przejrzysty, jest czysty, jest klarowny.
Jest czysty, jest klarowny.
Łzy dosyć spore. Ja to przeczytam, może to jest chyba 12 albo 14%, to zobaczymy. To 12% alkoholu.
Ale łzy dosyć spore. Jak na taki, nie?
Dobra.
Tu znaczy, tak, czyściutki.
Powąchajmy. Bardzo intensywnym aromacie. Ja pamiętam, że miody Erikasa ze Susves Midus nie były bogate w aromacie, ale ten wyjątkowo jest.
Nie. Przynajmniej nie były bogate w aromaty miodowe. Tutaj ten aromat jest przede wszystkim ogórka i ten alkohol się troszeczkę przebija w dużym gronie.
Karmel jest też taki palony karmel.
Mhm. Ale tak ten właśnie taki kurczę ogóreczek, nie?
Ale gdzieś w tle, nie? Alkohol jest dosyć mocny. Alkohol jest dosyć mocny.
Taki nawet bym powiedział troszeczkę jakby, tak jakby przerobiony ogórek.
Że co, że kiszony?
Nie, nie, nie kiszony, tylko taki, wiesz, no, już lekko sfermentowany, nie?
<laughs> Ale też trochę tak na przykład dla mnie orzechy. Takie włoskie orzechy tutaj są.
To jest może jakiś, wiesz, efekt utleniania, bo coś, bo... Dziwne, nie?
Trochę melon, ale alkohol jest dosyć...
Melon, tak, ale jest mocno, nawet drapie w nosie. Melon z ogórkiem mają bardzo wiele wspólnego. Nie wiem, czy to nie jest nawet ta sama rodzina.
Mhm. Chyba tak, no.
Tam, jeżeli jakiś z botaników nas ogląda, to napiszcie w komentarzu, ale mi się wydaje, że właśnie one są bardzo blisko gdzieś tam, wiesz, w klasyfikacji roślin. Nawet smakują podobnie. No.
No. Nie no.
Ale ciekawy, ciekawy, przyjemny zapach, nie?
Aromat jest przyjemny, jest przyjemny. Spróbujmy.
Spróbujmy.
Ja już ten miód miałem okazję próbować wcześniej.
No mieliśmy, będąc Erikasa, poczęstował nas tak, że wiemy.
Także tutaj nie ma jakiegoś zaskoczenia, ale jest naprawdę, dla mnie osobiście jest bardzo dobry. Tu mamy tak. Melon właśnie w smaku. Mamy takie orzechy włoskie.
Tak jest.
Delikatną paloność. Ogórek też jest.
On jest
Ale to nie jest taki ogórek, no nie jest, to jest takie dosłownie muśnięcie. Dla mnie osobiście bliżej melona niż ogórka.
niż ogórka. On jest bardzo dobrze zbalansowany, ten miód. Właśnie ta cała harmonia smaków. Jest pewna słodycz, ale to nie jest duża słodycz. Ona wręcz powiedział nawet momentami przy pierwszym on jest lekko goryczkowy nawet.
Jest. Właśnie ta słodycz jest nieprzykryta przez kwasowość. Choć oczywiście jest tutaj kwasowość. Jest bardziej przykryta przez tą goryczkę.
Przez goryczkę.
Taką goryczkę właśnie karmelową, taką orzechową.
Czyli tu pewnie się zgadza z tym, że przy syceniu tego miodu, przy gotowaniu go przez dłuższy czas, rzeczywiście miód skarmelizował i troszeczkę oddał Tej goryczy. Ale jest bardzo, bardzo interesujący miód. Naprawdę bardzo dobry.
Tak, zgadzam się. Jest mega interesujący. Dużo się w nim dzieje. Jest to miód o bogatym ciele. Bardzo jednak ciężki.
Tak, ale
To nie jest taki lekki miód, ale
jeden z lepszych miodów z miodosytni Susves Midus, muszę powiedzieć.
tak, ja się zgadzam, że tak.
A na pewno <laughs> lepszy niż twój ogórkowy miód.
<laughs> Musiałeś o tym wspominać na kanale.
Ups. <laughs>
<laughs> No co za... Ostatni raz go zapraszam do odcinka. Tak, nie, ale muszę się przyznać, że też podejmowałem próbę zrobienia miodu ogórkowego, zanim w ogóle jeszcze odwiedziliśmy Erikasa parę lat temu.
No kręcę sam. <laughs>
No i był kiepski.
No, do wypicia, prawda?
Do wypicia, oczywiście, że do wypicia. Ale co istotne, teraz żebym nie spalił, Rikas sycił miód.
Tak, sycił.
Sam powiedział w odcinku, kiedy go odwiedzaliśmy, co zresztą możecie znaleźć link poniżej filmiku, że niesycony też był u niego nie do picia.
Tak, nie wyszedł. No.
I to jest na moją obronę, <laughs> że mój również był niesycony. Może trzeba było go sycić.
Może. Znaczy do końca tam nie wiemy, czy ten ogórek był, kiedy był dodany, w jakiej fazie sycenia, czy po syceniu, to już tam nie wnikaliśmy i nawet nie dopytywaliśmy za bardzo Erikasa. No ale ten jest fajny, wyszedł mu naprawdę, jest jeden, przynajmniej w aromacie, jeden z ciekawszych miodów z tej miodosytni.
Naprawdę. Tak, w aromacie i w smaku jest naprawdę...
W smaku nie, jego miody są dobre w smaku, ale ten aromat jest z reguły gdzieś może bardziej ubogi,
Tak, bardziej, no to się zgodzę, tak.
ale ten jest taki fajny i taki bardzo złożony.
Jest, tu się dużo dzieje. Nawet gdzieś tam takie, bym powiedział, że ten miód, gdyby spróbował smakosz whisky, znalazłby coś tu dla siebie, bo on jest taki, jest dosyć gęsty, ma to ciało, jest taki bogaty, karmelowy, trochę takie suszone owoce tam znajdziesz.
No i...
Bardzo dużo się dzieje, ale taki jednocześnie w tym wszystkim ciężki. To nie jest miód moim...
Ale ta przebija ta świeżość właśnie, świeżość ogórka, świeżość tego melona.
No tak, no ale czy byś wypił tego miodu dużo?
Która gdzieś tam...
Bo ja osobiście myślę, żebym się poraczył kieliszkiem, może dwoma wieczorem.
Może jakby był bardziej też schłodzony, bo to chyba nawet jest napisane na butelce, niech zerknę szybko, że sugerowana temperatura spożycia między 12 a 16 stopni.
16 stopni. Dla mnie osobiście jeden z lepszych Susves Midus.
A na pewno najlepszy ogórkowy, jaki piłem.
<laughs> A ile ich piłeś?
Dwa. Dobra, to się wytnie.
<laughs> Bym musiał za dużo cięć tu robić. <laughs> Zaczekam na twój, panie kolego. <laughs> Zaczekam na twój.
Dobrze.
Jestem ciekaw, czy wy robiliście swoje miody takie z jakichś, no takich niekonwencjonalnych produktów. Bo miód pitny z ogórka, z pomidora, z grzybami, z burakiem.
Z burakiem.
Są takie miody pitne i naprawdę to jest olbrzymie spektrum, w którym można się ładnie pobawić. I jeżeli robiliście coś takiego, napiszcie w komentarzu. Jestem ciekaw, co tam wy w swoich domowych piwniczkach szykujecie, albo co już zrobiliście.
Ja też.
Czy może jesteście bardziej tradycyjni, macie takie konserwatywne podejście i robicie, no, tradycyjne miody.
Konserwatywne podejście.
Tymczasem to chyba wszystko na dzisiaj. Pozdrawiamy. Kings of Mead.
Hej.
Hej!
<laughs>